Gdzie jedziemy, Ryszardzie? Dzień doberek.
Na nasze rancho.
Jedziemy przetestować łóżeczko. Zobaczymy, jak nam się będzie spało. Parę rzeczy wzięliśmy, zapakowaliśmy. Trzeba sprawdzić materac, sprawdzić, czy łóżko wytrzyma,
Czy my wytrzymamy?
czy my wytrzymamy tak blisko siebie w tym łóżku.
Dojadą jeszcze do nas znajomi. Jedni przyczepą, drudzy kamperem.
I będziemy świętować moje urodziny.
O kurczę, znowu. Znowuż będę musiał pić.
Ja już tydzień czasu świętuję.
A wiecie, ile wypiłem w przeciągu tego tygodnia czasu?
Jednego drinka.
Jednego drinka. A więc takie urodziny mogą mieć. Beata powiedziała, bynajmniej mnie głowa nie boli.
Tak. Dobrze się czuł rano, jak wstał i mógł pojechać w trasę dzięki temu.
Tak, daleko. siedemnaście kilometrów.
A?
Oby, nawet chyba nie. No, dojeżdżamy.
I zaraz sobie dojedziemy
O, kuropatwy.
na naszą miejscóweczkę.
Kuropatwy spierdzielają. Widzisz? Jedna za drugą.
Kuropatwy czy bażanty?
Yy, albo bażant, albo kuropatwa. No, jedno z tych dwóch.
No.
Aczkolwiek dwie biegły.
<laughs> Dwie, dwie.
Pewnie jedna kuropatwa i drugi bażant.
A drugi, druga bażantuwa.
O, prąd będzie, albo już jest.
O, prąd będziemy mieli na naszej działeczce.
Ha, ha. Super.
Tutaj nasze żwirki i muchomorki.
I muchomorki.
I zaraz sobie zajedziemy na nasze raneczko. Raneczko.
No, niektórzy to takie radosne twórczości mają pobudowane, że...
O, tutaj tak robią.
No.
O, a nasze jest to puste, bo my tutaj przyjeżdżamy przyczepami.
Czy trawę skosić w tygodniu może?
Trawka nam ładnie się wzmocniła, bo w tamtym roku sialiśmy.
No, za blisko podjechałem.
Traweczka. Opsa. Opsa. Trawka piękna, proszę bardzo. Gęściutka. Ciekawe jak moja mięta, czy w tym roku wyrośnie. A tutaj mamy zejście do wody.
Parę kroczków. I tutaj mamy zejście. Próbujemy się ustawić, bo na razie stoimy krzywo, czyli testujemy różne warunki.
Czyli
Będzie Ryszard najeżdżał na najazd. Zobaczymy, czy się wyrówna. Proszę dalej jedź, jedź, jedź. Jedź, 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 jedź. No, jest równo. I tu mamy taką poziomiczkę.
tak to było, co?
I niby jest równo. Niby stoi równo. Według poziomicy.
Jest elegancko.
Jest elegancko, jak powiedział Ryszard.
Tu jest minimalnie troszeczkę do góry, ale to akurat głowy mamy tam, tu mamy nóżki, to będzie ok. Super.
Będziemy się teraz rozpakowywać, bo tak rzuciliśmy tylko parę rzeczy. Będziemy teraz rozmieszczać wszystko w szafkach.
A mogliśmy...
Proszę. Tu rozłożone. Wyciągniemy teraz krzesełka. Wszystko będzie pierwszy raz. To będzie nasz pierwszy raz, Ryszardzie.
A no. O.
Tu mamy schowek. Wyciągniemy stolik.
Ja będę wyciągał rzadko.
Mamy krzesełka, jeszcze tam dużo rzeczy się zmieści pod spodem. Tu na razie musimy wywijać tak do tyłu materac przy tej konstrukcji łóżka, ale śniło mi się, że inaczej to łóżko mieliśmy skonstruowane.
No, musi... No, musimy coś jeszcze... No, coś może pokombinujemy.
Krzesełeczka. Krzesła zakupiliśmy w Turcji, jak byliśmy. Zarąbiste są, bardzo fajnie się sprawdzają, leciutkie, aluminiowe. Odbity stolik w nich jest. Jak człowiek nie chce rozkładać drugiego, może tutaj sobie tylko rozłożyć, postawić sobie kubeczek, talerzyk.
Daj te kliny może, bo tutaj na razie.
Tak to wygląda, jak to mówi Ryszard.
Trochę się zabrudziły.
No zakurzyły się nieużywane. Pięknie, pięknie. Rozkładamy kabinę prysznicową. Bardzo fajna sprawa. Jak jeździliśmy jeepem z namiotem, sami y, zrobiliśmy, czy my. Ryszard zrobił, ja uszyłam tylko zasłonkę. Zrobił tak wysuwane spod namiotu, żeby w razie czego można było wziąć prysznic. A tutaj takie gotowe. Kupiliśmy w Ocean Cross. O. No fajna, bo ona była duża. Patrzyliśmy na różne kabiny. A ta była taka największa.
A nawet jak będzie padał deszczyk.
Tak. To mamy daszek. O, pięknie. O, chciałam tu pomóc. Pierwszy raz to rozkładamy. Fajny materiał jest taki grubszy. Tutaj posrebrzany, żeby nie przemakał. Kieszonki są w środku. Wygląda fajnie. Tu leży. O. Tak mnie kusi cały czas tymi rękami do ciebie idę, żeby ci pomóc.
A tutaj jest jakiś coś, zahaczyk, czy nie? Nie ma nic tam takiego.
Nie, nic nie widzę. Ale to pewnie się tym, a nie, napina czy nie? Nie wiem. Aha, tu się może, do tego może. Pasem się chyba yy, przymocowuje. Ale oczywiście nie wzięliśmy śledzi, zapomnieliśmy, żeby to przymocować, żeby nie fruwało.
Aha, i tutaj sobie możemy
A, i tutaj mamy te wieszaczki, co na magnes mam można.
Na, na magnes te wieszaczki, tą półeczkę co mamy.
Albo to jest na prysznic, kochanie, żeby wyciągnąć spod tego. <laughs> Przecież prysznic musisz którędy przy, przyciągnąć. Tutaj kieszonka jedna, kieszonka druga.
A tu nie ma kółeczka.
O, to nie sprawdziliśmy.
No, co będzie?
Po zakupie.
No, nagrywasz to, kochanie, to nagrywaj, reklamacja musi się odbyć.
Tak, <laughs> nagrywam.
No, nie założyli kółeczka.
No nie ma. I Ryszard wyszedł sobie. To my tu w dwójkę możemy prysznic brać, kochanie, tam jest tyle miejsca.
Będziesz mi myła plecy.
No. No jak to się ponaciąga ładnie, nie? Na razie to nie mamy, ale trzyma się nawet.
No u nas będzie tak, z tego względu, że mamy te auto po prostu.
Tak, bo jest krzywo, a czy krzywe, no bo ono jest takie...
To tak przy jeepie to będzie idealne, ale to może, może jeszcze tak.
O. Będzie przynajmniej widać, że jest zajęte. <laughs> Bo, bo będziemy mieli łydki na wierzchu. No, ale teraz wyrównało się. Ale nawet się trzyma, popatrz, bez tych, bez tych śledzi, nie? Gorzej jakby wiatr wiał. Musimy pamiętać, żeby śledzie ściąg- zapakować.
Tak, tak, bo ono
No już jak sobie wyregulujemy tak. O, widzisz.
jest lepiej, co?
Tak, tak nie ciągnie wtedy. No niestety to są uroki auta tego, że jest zwężane do góry.
No.
Dlatego też nie mogliśmy zrobić łóżka takiego, jakbyśmy chcieli. No dużo ograniczeń było, ale wynagrodzi nam pewnie to. Jesteśmy w Starych Stawach. Nie, tak? W Stawach Biskupich jesteśmy.
No.
Zamówiliśmy dwa zestawy pstrąg z frytkami z surówką.
Do tego
Ryszard piwko pszeniczne
jak przystało kierowcy,
i pasażer piwko <laughs> pszeniczne.
jak przystało pasażerce.
Mam nadzieję, że będzie smacznego. To się okaże.
Będzie.
Przyszło nasze zamówienie. Wygląda bardzo ładnie. A czy będzie też tak smakowało? To damy znać. Klimatycznie wieczorem. Pięknie oświetlone.
O, youtuberzy w akcji.
<laughs> Rysiu, teraz mi zgasiłaś tak pięknie, światełko mi się odbijało.
I co Beatka powiesz na to? Tak.
Patrz jak pięknie, no jest tak klimatycznie, że po prostu nie mogę.
W tym miejscu.
Kemping się rozwija. Dużo jeszcze będzie fajnych rzeczy tutaj, fajnych miejsc, ale o tym powiemy jutro. Super jest. Naprawdę. Tutaj jest góra. W górze wykopane jest pomieszczenie i tam będą sanitariaty. Ekstra, naprawdę. Kawka z pięknym widokiem. Pogoda jest cudna. <clears throat> Zjemy śniadanko i ruszamy w górki. To smacznego. My już po śniadanku. Teraz pijemy kawkę i ruszamy dalej. Opuszczamy to miejsce, ale każdemu polecamy. Super właściciel. Bardzo fajnie spędziliśmy tutaj wieczór. Dzisiejszy poranek zjedliśmy wspólne śniadanko i po kawce ruszamy dalej.
Lutynia.
Ostro w lewo.
Jak ostro w lewo, to będziemy tam się wspinać?
Jeden kilometr.
Oj, czy my tam zajedziemy? Trzeba tutaj chyba nawrócić. A, nawet masz plac manewrowy. Będziemy się wspinać teraz naszym Hermanowozem pod górkę. Trzeba było skorzystać z placu manewrowego, bo był bardzo ostry zakręt. Podjeżdżamy. Trzeba go dokładnie przetestować przed albańskimi albo tureckimi górkami. Uważaj.
Na co?
Właśnie na to. W poprzek był ten taki, wiesz, spływu wodnego. Strumykowego. Ło, jak ostro. O.
Trzeba wajchować, tak? Dobrze, że nikogo nie minęliśmy tutaj. Że nikt nie chciał zjeżdżać w dół w tym momencie. O, i znowu taki ostry zakręt?
Płać.
To tam? O jak się, to gdzie my jedziemy?
Na samą górę.
Po dwustu metrach dotarłeś do celu.
Ja wpisałem tylko Lutynia.
Mhm. Ale tutaj ładnie ktoś ma domek. Kurczę, Rysiu, to nie jeep.
No w sumie nie.
A jedziemy? Tak jakbyśmy jeepem mieli jechać.
Dotarłeś do celu.
O, i co teraz?
Będzie był na start.
I co dalej? Czarne urwisko tam jest. Tu dalej można jechać? Miała być granica? Obszar chroniony? Niby jest droga. Nie ma zakazu. Hmm. Przejdziemy zobaczyć może tam na tą górkę, co? To jednak wjeżdżamy.
Tak się zastanawiam, w jakim celu nas ta nawigacja tutaj przytargała.
Już koniec.
No.
Czekaj, bo tu <laughs> musimy wejść, zobaczyć, co tutaj jest. To już czyjaś posiadłość i koniec. Zajechaliśmy na samą górę. Hermanowiec dał radę.
No jedziemy dalej.
Jak to my? O, jak zwykle. Jak musiałam biegać za jeepem, teraz będę musiała biegać za busem.
Dzień dobry, można z panem?
Tak, weź.
My jak zwykle wdrapaliśmy się na samą górę, przez to, że pobłądziliśmy, bo po co nam słuchać nawigacji. My chcieliśmy sobie pojeździć po górkach. No i daliśmy radę, czyli możemy się wspinać. Podobało mi się. Lubię takie przygody. Pięknie. Tutaj teraz wykręcić. Widoki cudne.
Skręć w lewo.
O, teraz mężczyzna przemawia. Ja tu stromo. W lustrze idą tylko ludzie. Było widać. Pięknie.
Teraz mamy asfalt
Właśnie o tym mówiłam wcześniej. Tak, no teraz mamy asfalt, a na górę wyjechaliśmy. To już droga szutrowa. Jedziemy sobie teraz
do Czech.
do Czech, bo do Czech mamy za darmo. Pogoda nam dopisała, niebo czyściutkie, jest cieplutko. Pochodzimy sobie troszkę po górkach. Pięknie jest. Tutaj mamy kapliczkę Matki Boskiej Szydełkującej. Proszę. Tu piękne rzeczy na szydełku zrobione. I Matka Boska też szydełkuje.